Szanowni Państwo, wiele zawodów ma swój dzień, swoje święto. Dzień strażaka, leśnika, kolejarza. Również w teatrze my mamy swoje święto. Przypada ono dwudziestego siódmego marca. Każdego roku spotykamy się z publicznością. U nas w Płocku ten dzień obchodzony jest wyjątkowo uroczyście. Rozdawane są srebrne, no i ostatnio złote maski przez Płockie Towarzystwo Przyjaciół Teatru. W ogóle w naszym mieście ten dzień jest obchodzony specjalnie uroczyście. I za to chciałem Państwu serdecznie podziękować. Chciałem Państwu podziękować za te wyrazy uznania, za kartki, za kwiaty, które przysyłacie teraz w tych dniach do teatru. I podziękować za to, że kiedy mogliśmy grać, to przyszliście tłumnie do teatru. Chociaż w maskach, chociaż musieliście siedzieć oddaleni od siebie, ale wtedy widzieliśmy, że jesteśmy potrzebni. I za to serdecznie Państwu w ten dzień naszego święta dziękuję. Co roku Międzynarodowy Instytut Teatralny rozsyła orędzie. W tym roku to orędzie napisała Helen Mirren, wielka angielska aktorka, laureatka Oscara za rolę w Królowej. Orędzie na Międzynarodowy Dzień Teatru. To jest wyjątkowo trudny czas dla żywego teatru i wielu artystów technicznych, teatralnych rzemieślników i rzemieślniczek. Ich wspólna profesja z założenia utkana jest z delikatnej tkanki. Być może właśnie ta od dawna utrwalona kruchość pozwala im teraz przetrwać tę pandemię przytomnie i z odwagą. Ich wyobraźnia przestawiła się w tych nowych okolicznościach na twórcze, dające śmiech i poruszenie nowe sposoby komunikacji, w, du- w dużej mierze dzięki możliwościom internetu. Od zawsze ludzie opowiadają sobie historie. Piękna kultura teatru przetrwa tak długo, jak długo my przetrwamy na ziemi. Silna potrzeba tworzenia u autorów, scenografów, tancerzy, śpiewaków, aktorów, muzyków, reżyserów nigdy nie zostanie zaduszona, a w bardzo niedługiej przyszłości zakwitnie od nowa z nową energią i nowym pojęciem naszego wspólnego świata. Nie mogę się doczekać. Helen Mirren. Niech te piękne słowa wypowiedziane przez wielką angielską aktorkę zabrzmią na całym świecie.